Siemanko, siemanko, z tej strony Piger, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić super fajny, wydajny generator kobla w takich dwóch albo trzech odmianach, jakby to można powiedzieć. Dobra, więc zaczniemy od takiego najprostszego, wykorzystującego 4 źródła wody. No, potrzebne do niego jest, no, na Skyblocku na przykład wieczne źródełko, tam nie problem zrobić. Jedno źródło lawy, więc materiałów nie potrzeba. Znaczy, na jedyne potrzeba dużo cobblestone'a. To jest taki jeden minus. Najpierw trzeba zrobić taki zwykły generator kobla, żeby sobie go nakopać. Albo na survivalu, jak to woli. Tu dajemy jedną warstwę. Wylewamy sobie wodę. Tu w tych czterech miejscach. 2, 3, 4. Oczywiście tu możemy sobie ładnie zagrodzić. Wtedy będzie nam się szybciej, po prostu łatwiej będzie się nam kopało tego cobblestone'a. Następną rzeczą, jaką warto zrobić, jest zabezpieczenie sobie tutaj tego. Co dalej? Ostatnim krokiem już, no, czy raczej przedostatnim, jest wykonanie tutaj czegoś takiego. Wlewamy tutaj na samym dole lawę. Uwaga, tadam! Teraz tak sobie chodzimy i niszczymy. Na Game Mode 0 zaraz sobie wezmę kill off. Na przykład, to jest dobre na kamienny kill off. Pokażę na dwóch kill offach. No to dalej jedziemy. Dosyć, dosyć wydajny generator. Coś tam wiadomo, że wpada do lawy, ale raczej większość zbieramy. A diamentowy to bardziej tak by można było w miejscu. Albo jeszcze tak. Oj, dobra. Na ten generator to by było na tyle. Tu sobie wybudujemy kolejny. Kolejny generator. Kolejny generator będzie bardziej taki zaawansowany. To będzie do bardziej takiego awczenia przy generatorze, jeśli wiecie, o co chodzi. To jest coś takiego, że sobie po prostu jesteśmy przed komputerem albo czytamy książkę czy coś takiego i samemu się nam kopie. Pokażę wam buga, który jest w Minecrafcie, od, nie wiem, od którejś tam wersji, albo on zawsze był, że cobblestone nam się kopie sam automatycznie, nie musimy nic robić. Na początku tylko musimy coś zrobić, ale Zawsze mam problem z tym generatorem. A, dobra. Tak. On może być również na 4, jeśli mamy już potem diamentowy kilof, jakiś super taki, wiecie, nie? Wydajność tam trójka powiedzmy, nie? No to tu już, to potem sobie można to po prostu powiększyć. I tak, tutaj dajemy takie coś. I teraz tu wlewamy tu wodę, tu wodę, mamy od razu całe. No i lawę na środku. Skopujemy to. I teraz niszczymy. Warto też sobie zrobić na przykład na samym dole hopery. Potrzebujemy wtedy 3 hopery, czyli zbiorniki. No i skrzynię. Wtedy jeśli będziemy awczyć, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Damy sobie tutaj skrzynię po prostu. I teraz sobie tak stoimy. Bug w Minecrafcie jest taki. Klikamy, znaczy kopiemy. Aha, musi tu być tabliczka jeszcze, dobrze. Zapomniałem od tego dodać. Żeby ta woda po prostu nas nie denerwowała. Już się zbagowało coś, dobra. Już jest wszystko ok. Teraz tak. Jeśli przed zniszczeniem bloka klikamy F11 i puszczamy przycisk kopania. Automatycznie będzie się nam kopał. Jak klikamy F11, puszczamy momentalnie przycisk kopania i to będzie wtedy wyglądało coś takiego. Ja nie trzymam myszki, tylko z takim kilofem to raczej nie widać, ale weźmiemy diamentowy i już od razu widać różnicę. Kopiemy 4. Tutaj w skrzyni będzie się nam gromadził cobblestone. Z wydajnością, no to potem jak mamy wydajność, to kopiemy już ten czwarty blok. Czyli tam by można po prostu zrobić... Tam by można po prostu już postawić następne źródło lawy i wykonać to na 4. Ale tego już wam nie będę teraz pokazywał. Teraz wam pokażę, jak zrobić automatyczny taki generator. To już jest ostatnia wersja tego generatora. Tamte hopery, ich nie musi być po prostu, nie? Tak po prostu teraz są, więc już nie będziemy nic zmieniać. I tak. Tu.
Musimy to naprawić. Tych hopperów jednak chyba nie może być. Dobra. Tu wkładamy cobblestone'a. I tu niszczymy tą warstwę, gdyż to będzie nam wszystko potrzebne. Tu dajemy redstone. Tak. 2, 2. Najszybszy zegar czasowy. Wiem, że tam można grzebać przy ustawieniach, ale taki jest najprostszy. Ustawimy go po prostu też na 2. Teraz łączymy. I jak widać, będzie nam tak pracował. Teraz łączymy następny. Tutaj robimy taki sam zegar. No do tego już jest trochę więcej surowców potrzebnych, no ale co poradzę. Działa. Łączymy. Został tylko środkowy. Najpierw wykonujemy zegar, potem łączymy. Odwrotnie, Jupiter jeden musi być w tą stronę, drugi w tą stronę, żeby przepływał prąd. Ale myślę, że to już wiecie. No i jak tak się wam stanie, zapomniałem przełożyć tylko. Bierzecie redstone i tak robicie. Jak zniknie następny, no to wtedy można położyć. Robimy wszystkie. To się będzie tworzyło na 12 bloków do góry. Teraz sobie na przykład możemy wykonać tu platformę. I tu równie dobrze możemy sobie stać i po prostu kopać tego kobla. Stoimy, no i game mode 0 i kopiemy sobie go po prostu. Bardzo fajny i to jest tu 100% wydajności w tym generatorze. Łapiemy każdy blok, jest niemożliwe, żeby on nam zginął. Obudujemy tu sobie wtedy i tak i działanie jest najlepsze tego generatora. Lecz potrzebujemy do niego po prostu najwięcej surowców. No, to by było na tyle na ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć.